Coś mi się jebło, nie zadziałał po prostu detektyw na
No to mogłeś tego w ogóle nie mówić, to może byś przeżył, no tak to myślę, że niektórzy po prostu cię wygłosowali przez to.
Nie, no już i tak wszyscy zagłosowali.
No dobra, wygranko. No ale dość nudna to była gra.
Po co ten guzik?
Śmieszna sytuacja.
To prawda, zabiłem.
Dobra, dzięki za info.
Dobra, skończmy żywot Destra, no.
Nie no, To Luna ten, Luna się we mnie
Ej, Burek nie żyje, halo.
Luna, Luna.
zmieniła i ją ganialiśmy w trójkę.
Aha.
Ej, ale Burka w ogóle nie pokazało, że zginął. Czy ktoś chowa ciała?
Nieprawda, Luna nie zabiła, to byłem ja, wygłosujcie mnie.
Ktoś chowa ciała!
Plus Luna nie mogła do tego, nie mogła do Wenta wskoczyć, więc prawdopodobnie to jest ten morfling.
Luna już się poddała.
Czy morfling, no. No to musi być morflingiem.
No i...
Ej, to jeszcze mamy janitora, pamiętajcie.
tyle.
Janitora, okej.
Ale to prawda, zabiłem.
Ale riski.
I co się wydarzyło? A, dobra.
Ja tak, nie wiem, ja tam podchodzę.
Ej, zbugowało mi się.
Jakiegoś killa.
Zbugowało ci się, to smutne trochę.
Tak, bo zagłosowałem w tym momencie, kiedy Luna popełniła samobójstwo i nie mogę teraz skipnąć.
A i teoretycznie, skoro jest janitor, to może być teoretycznie Wiksa.
O, to se poczekamy.
No poczekajcie sobie, jak tam zróbką was, panowie.
Ajaj, no świetnie.
Wiksa i Quick byli chyba na ciele właśnie, gdzieś tam obok mnie. Tylko ja goniłem siebie.
Dobra, ogólnie ja z Legionem i Klapkiem nie mogliśmy zabić, znaczy nie mogliśmy zjanitorować.
Ja to
Ja światło naprawiałem jak coś.
My byliśmy na Simon Sasie.
No we mnie się przemieniło.
No.
Widziałam właśnie, że biegnie kurwa dwóch destrów.
Nie no, ile będziemy czekać? Amongo, weź tam.
No we Amongo coś
No, Amongo, strzelaj.
Mam kciuk w dół u Lunie i nie mogę kliknąć skipa, no nie ma u mnie skipa nawet.
No ale No ale weź kciuka do góry, no. To zagłosuj na kogoś.
No wywalmy Amonga, no.
Chciałbym, żebyście lajka zostawili, ale no.
No zostaw lajka. Amongo. Wszyscy
Łapka w dół, no
Nie no, Amongo nie zostawia lajka, to jest
zostawili już łapki w górę.
Nie mogę nawet skipnąć, no nie ma guzika skip, no popsuł się.
I tak to by nie ufam w sumie to teraz.
No i no.
Macie Rafał.
Amongo, no.
Akurat za 5000, bo mi się tak pisało.
Sorry, ale gram Amongusowe
Nie no, a skoro nie ma guzika skip, to jest pelikanem, bo pelikan nie może skipować.
Muszę kupić DLC.
No, dokładnie.
Boże.
Nie no, właśnie Pelikan może tylko skipować chyba.
No ale tylko sforsować, tylko może sforsować skipa,
właśnie.
A ja nie mam guzika skip, no nie mam takiego DLC-ka.
głosując na kogoś. No bo pelikan musi zagłosować na kogoś, żeby skipnąć, on nie może sam skipnąć.
Za drogie to.
Karma za strzelanie w Lunę.
Gdyby Among Usa robiło IE.
To jest jak jest.
<laughs>
O, nawet wysikać się zdążyłem elegancko.
No, nie dziękuj.
Musisz kupić DLC i głosowanie.
Dzięki, Among,
Tak.
<laughs>
No,
Among Us
Kurde, tylko
Jak się odsunę trochę od mikrofonu, to mikrofon nie łapie jak palę.
Kup w końcu to DLC.
Nie, no nie strzelaj.
Kogo by tu strzelić?
Dobra, i tak
O kurde, o, dwa głosy. Smacznie.
ATM Jester, no nieźle.
No ale to prawda akurat.
Co to było, Delvex?
Gdzie było ciało?
Jakieś ciało Weksiego dosłownie pode mną się pojawiło.
Dobra,
Czyli?
A gdzie padło?
Ono jest w kafeterii.
A, no to właśnie mi się też podświetlił report.
Ja jestem na
Na górze kafeterii.
No to Wixa w sumie mogła to zrobić.
Ja...
Bo ja robiłem meteorytki, Wixa podeszła robić meteorytki i bardzo szybko z tych meteorytków wyszła.
Destru był też w
Ja byłem...
No i chwilę później padło ciało.
No jak coś, to powiem, że ja powiem tylko tyle. Amongo, Legjon i Nariko są czyści.
Także ja bym susował Wixę, no z tego powodu.
No ja też w poprzedniej stosowałem Wixę, że ona mogła sprzątnąć, bo tam jak goniłem ciało, ale no.
Wixa! Czemu sprzątasz?
Nie, prawda.
Powiedziałbym coś, że...
Po innych sprzątała, a po sobie już nie mogła.
Nie, nie trzeba, nie trzeba.
A jeszcze sekunda.
No wow.
Aj,
A jeszcze sekunda, a czemu ty powiedziałeś, co Delvex zrobiłeś?
No bo on się tak się wyjebał i mówię, co to jest?
No
ale przecież światła były zgaszone, to jak mogłeś mnie widzieć, że coś się takiego wydarzyło w ogóle?
No może ma modyfikator torch albo impostor vision.
Bez kitu, mam torcha, bez kitu. Bo jak coś tym traperem sprawdziłem Nariko, Legiona i Amongo, ale nie powiem roli, ale są czyści.
Dobra, skip w sumie.
Nie no, powiedz roli, nic się nie stanie, nic złego by się nigdy nie stało.
Pierda, dzięki za followa, siema.
Czekaj, Amonga, Legiona i kogo?
Amongo, Legjon i Nariko.
Podaj jedną z ich ról w takim razie.
Nie podam.
No randomowo jedną możesz podać.
Nie.
No ale on nie wie, kto jest kim przecież.
Boję się tego swapera.
Swapera?
Się daje, ja wiem, że jesteś swaperem.
A, swapera się boisz. W porządku.
Sapera? To tylko gra z bombkami, kurde.
Właśnie, saper.
Swaper.
O bogowie, ciemnica. Znowu mnie zaczęła Mongusa lagować.
Quickie Vexi, róbcie taski.
Mam 2 na 8, spokojnie.
Ja nie będę robił.
I chyba serio jest tym traperem, nie? 60, 65, 60, 65. No, nie tu.
No kurwa, już miałem kwiatki podlane. A, dobra, podlały się. Tu nic. O. Niebezpiecznie. 00560, szybko. No co jest? 0 4 8 6 9 5. No i co jest? Czemu to nie działa? 0 4 6 7 7.
XD, what the hell, Delvex? What the hell? A dobra, wiem, co się wydarzyło.
Ja też wiem, co się wydarzyło.
Delvex.
Wskazuję uprzejmie GBN-a.
Dobra, GBN out.
No kurwa, no ale mi smutno jest, bo tak dobrze mi szło i mnie zmienili w traitora, no.
No jest jak jest GBN, no.
Ale tego jakby, ja też nie wiedziałem, co się, ale to jest ciekawe w ogóle, bo jak Delvex jakby wstał z podłogi, to mi kurwa z mapy zniknął nagle, w sensie wyparował, a już killa miałem gotowego.
<laughs> Tak.
Ja wywentowałem do kafeterii, ale nie zdążyłem. Dobra, kurwa, a ten pewnie nie jesteś traperem. Pewnie nie jesteś traperem, ale strzelę, bo już nie chce mi się grać.
Wskrzesiło go, czy co?
No wskrzesił go jakiś altruista, no.
Jest Swapper, Time Lord i ten kurwa, Medium.
No kurwa, no ale nie strzelę, przecież w trójce nie zgadnę. Ty wiesz, jak ja mam RNG, ja nie zgadnę z tego jego medium.
Dobra, strzelaj.
Dobra, no to czekaj, powiedz mi, kogo ty strzelałeś? Legiona, Nariko i kogo?
Dobra, szybko, bo nie ma czasu.
Dobra, no to Amonga strzelam w Time Lorda, ale pewnie zdechnę.
Specjalnie się poświęciłem.
Strzelaj!
Ale smutne to było, bo kurde, jakby... Nie wiem, zawsze jak ja dostaję altruistę, to muszę dostać jakąś mapę typu Polus, gdzie nie wiadomo gdzie jest ciało.
Nieprawda, tryhard bywać na kompsach jeszcze
Przez Nariko. No to po chuja w ogóle impostorem mam grać, skoro tak to ma wyglądać.
No tak, no, było nie tryhardować.
Nie wiem, ja
Znowu gówno rola. Chociaż zawsze to lepsze niż tracker, nie? Kurwa, ile zadań w specimenie. Zaraz mnie tam ktoś zapierdoli i tyle z tego będzie. Na, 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 na. Dobra, tu damy trapkę. Ktoś już tu wszedł, ale nie wiem kto. Wixa, Destru, Amongo, GBN. Dużo ludzi. Wixa, Destru, Amongo, GBN. Wixa, Destru, Amongo, GBN. To nie wiem kto to był. Amongo.
Jeszcze eybii. ATM. Wszyscy są. Wixa Destromogo GBN, ale tam i eybii przyszedł i ATM, więc tych ról będzie pełno. A w ofisie mam ostatniego taska. Trzeba tam lecieć. O, dobra. I to mi tylko jeden task został.
Kurde,
Kto jest teraz w labie? Kto jest teraz w labie?
Ja jestem w labie i Quick wychodzi z górnej dekontaminacji.
Morfling, Blackmailer.
Nie no, ja jestem tylko w labie, ale Quick jesteś wyciszony.
Wyciszony, co ty robisz?
Hej, halo, Quick, no.
No ty wyciszony jesteś.
Taśma na łeb.
No dobra, no ale kwestia jest taka, że kto? Tylko eybii Quick są w labie, tak?
Tak.
Ale eybii szedł od Office'a chwilę temu.
Ale czekaj, tylko oni są w labie, tak?
Nie,
100% tylko eybii i Quick, tak?
eybii wyciszył Quicka i
W tym momencie tak.
Jeżeli eybii i Quick w tym momencie są jedynymi osobami w labie, to eybii jest impostorem.
Dlaczego?
Nie,
Dlaczego ci dlaczego, no ale
jestem impostorem?
eybii jest czysty. eybii jest czysty.
Wbiegłem do tego, wbiegłem do laboratorium, widzę Quicka, który jest w górnej dekontaminacji, jeszcze ta dekontaminacja się nie otworzyła, w sensie biegałem jeszcze po labie i patrzyłem wokół, czy nie ma jakiegoś ciała. No zgłosiłem, no w labie ciało, no
Ale dokładnie gdzie jesteś w labie?
To jest prawy róg stołu.
No nie, no to eybii na pewno jest impostorem.
Dlaczego jestem impostorem?
Nariko?
Właśnie, skanowałem się z Nariko i Luną. Nie no, skanowaliśmy się w trójkę.
Tak.
No ale ja nie wiedziałam, nie wiem, czy ty się skanowałeś, czy nie.
No ja wszedłem w idealnym momencie, Luna, kiedy ty schodziłaś i ja nawet sam nie widziałem, że ty się skanowałeś, ale Nariko miała waiting na mnie.
Tak, tak.
Dobra, no to może wrzućmy GB na egzę.
No nie, no to jest eybii, on wychodził nawet z Office'a.
Wyrzućmy go.
Nie wychodziłem teraz z Office'a, biegłem za dwa.
Ktoś powiedział wcześniej, że wyszedłeś z Office'a i biegłeś do laba.
Potem
Nie, eybii ze specimena wyłaził, eybii ze specimena wyłaził.
Na początku wychodziłem ze specimena, teraz wychodziłem za dwa, gdzie był Vexi.
No bo do mnie od lewej
Do dwa wychodziłeś?
Tak, bo wychodziłem za dwa, gdzie był Vexi wcześniej, ale to już dawno, to już jakieś 10 sekund temu.
Ale cię w specimenie widziałem.
No w specimenie na początku byliśmy.
Co?
No w specimenie byliśmy dawno przecież wszyscy.
Mindfucka, ja myślałem, że
No przecież wszyscy byliśmy. Przecież Amongo, Legjon, ATM, ja byliśmy bardzo dawno.
Ale na końcu.
Nie, na końcu To nie było mnie.
Wixa była jeszcze. Dobra, to mamy Morflinga.
Wychodził, dekontaminacją.
Mamy Morflinga, bo od dołu widziałem, jak eybii właził do specimena.
Mamy.
A no to nie mogłem być ja, bo ja zgłosiłem ciało klapka, który jest w labie.
W labie?
Gdzieś w ofisie mógł być?
No w labie. A wow.
I z lewej
Potężny swap.
Ja wchodziłem, w sensie dokąd? Tak, z lewej strony i potwierdzi to Destro, który biegł na prawy reaktor.
Do laba.
No to tak, to widziałem go tam.
Łatwo. To niezły speedrun tasków zrobiłem. Nie wiem, gdzie trapkę postawić. Idę na kamery zobaczyć. Kto tam wszedł? Quick.
Dobra, już wiem, kto jest zabójcą, pojebało mi się.
Kto jest zabójcą?
Bo dobra, wydam się, strzelą we mnie. Quick jest zabójcą, jakby co. Ktoś go musiał zblackmailować.
Gdzie teraz byłeś, żeby go potwierdzić?
Ja jestem zabójcą.
Gdzie ja byłem?
Czekajcie, dajcie mi się wyjaśnić, dajcie najpierw wyjaśnić, okej? W poprzedniej rundzie myślałem, że to eybii, bo goniłem Vexiego ducha i on wleciał prosto w laba i on musiał pokazać Quicka, bo teraz ATM duch pokazał mi Quicka w elektryku.
No to Quick, no ale to drugi impostor musiał go wyciszyć.
No ta, no drugi impostor go wyciszył.
Gdzie byłeś ty, eybii, teraz?
Teraz byłem w labie z Wixą i też Destro przebiegał do dekontaminacji.
Tak,
Ale konkretnie byłeś w labie czy w specimenie?
Czekaj, nie no, ja w labie.
Dekontaminacji i tam było ciało ATM-a i wszedł Delvex i zgłosił.
Tak,
Okej.
To teraz się to potwierdza, okej.
Dobra, no na pewno wyjebmy Quicka, no.
Chciałem się upewnić, czy tego Morflinga rzeczywiście mamy.
A drugi
No, czyli mamy Morflinga?
Mamy.
Chyba nie wiem, Chyba nie, bo teraz...
Mamy. Mamy.
Delvex jest drugim.
Albo jakiś glitch.
Delvex, mogę z tobą chwilkę pochodzić, Delvex?
Może być glitch bardziej.
Mogę, nie?
Jeśli chcesz mnie strzelić szeryfem, nie opłaca się.
Nie.
A, Quick nie trafił.
Dobra.
Mongo?
Nie.
Co to ma znaczyć?
Co mam znaczyć?
Że nie zagłosowałeś na Quicka?
Może...
Zagłosowane.
No ale nie na Quicka, skoro on nie żyje.
Ej,
A ty dalej masz...
No może zaskipował. Albo może jest na przykład rolą taką, że warto.
Chyba.
Delwexa, ja sprawdzę, ja sprawdzę, ja sprawdzę.
On od killa odbiegał.
Aktualnie Destru, po tym co ja wiem, to dla mnie tutaj nie masz nic do gadania, a Delvexa ja sobie sprawdzę.
Ogólnie tak, jeszcze wam powiem.
Nie no, Teraz zastanawia, że on to
Na pewno jest Morphling, na pewno jest Morphling i na pewno jest Plaguebearer. A Amongo...
Uważajcie na Destra.
No.
Uuu, w sumie Amongo może być Jesterem, bo zagłosował i ma
Nie jest Jesterem, nie jest Jesterem.
Co wy macie z tym Jesterem, ja pierdzielę, no.
Nie jest? No bo kurczę, no zagłosowałeś i no jak... Dobra, nieważne.
Gdzie ty żeś pobiegł?
Nie znajdziesz mnie nigdy.
Pewnie Kutabanik w wencie.
No i czemu?
Gdzie jest ciało Luna?
Czekaj, bo chcę sprawdzić, czy...
Trzy osoby były...
No, Legion jest wyciszony.
Trzy osoby były w tym, przy komsach, to był.
Kto był przy komsach?
No nawet Ja od góry podbiegłem.
Ja byłam.
Nie wiem w ogóle, czemu mnie ktoś wyciszył.
Ja byłem na dropshipie, i do was dobiegłem, ale nie stałem przy was.
Rangę na surwie,
Tak?
Brąz 4 chyba.
No.
No ja do was dobiegałem, byłem nad wami.
Ja wbiegłem prosto do specimena na
Przy storage'u stałem.
Ej, czy do Deventa wchodziłeś, czy nie?
Ja? Nie.
Bierz czysty, bierz czysty, bierz czysty.
Ja się skanowałem z Luną i Nariko, pamiętajcie.
Nariko się wywaliła tak po prostu.
Ale gdzie się wywaliła?
Czyli
No na wejściu do laba.
No, Delvex
Ale wywaliła się po prostu?
No tak, no albo super ją zabił, albo jakiś prisoner, nie wiem, ona się po prostu wywaliła nagle.
Ej, jakoś jest dziwnie podejrzliwy.
Że
Tak jakby miał coś na sumieniu.
I musicie uważać. Nie, nie jestem właśnie Sirem. I na Destra trzeba po prostu uważać.
Destra, a nie na Delvexa?
Delvexa chciałam sprawdzić, ale za daleko. Pobiegł mi.
No mówi, że na mnie od początku.
A czekaj, no to kto by nie był przy komsach?
Ja biegłem prosto z specimena na starcie rundy.
Nie no, to brzmi kurde jak Delvex, no.
Brzmi jak Delvex, nie?
Ale skipa, więc...
No skoro...
No w sumie od Legiona się też trochę dowiemy, gdzie Legion był i...
A gdzie było to ciało Luna?
No na wejściu z laba.
Na wyjściu z laba. No to kwestia jest taka, że no wydaje mi się, że też osoba, która mogła to zrobić, osoba, która dobiegała do komsów od prawej strony. Była taka jedna osoba, chyba.
Nie wiem, ja od dołu wchodziłem.
Nie wiedziałem, bo ja robiłem.
Kurde, nie wiem. No nie no, ale Luna jest... No chyba, że Luna po prostu zmieniła się w traitora.
To byś już chyba był martwy, Albo
Nie, bo Blackmail jest, a nie,
A nie, jest dalej Blackmailer, no tak, no nieważne,
Blackmailer jest, więc
Blackmailer jest właśnie.
to nie. Dobra, to skipujemy.
Mi się wydaje, że Delvex.
No Delvex mi się wydaje.
Miał styczność z Legionem i go wziął,
ale
Bo on biegał od killa wtedy z dekontaminacji, więc no.
wymutował. No.
No zobaczę.
A Legion z wami był przy tych komsach, czy nie?
Zobaczę.
Nie, właśnie, nie wiem, bo nic nie dowiemy, no.
Róbcie, róbcie taski, bo już mam wszystkie zrobione.
Trzy osoby były. O, potężny swaper.
Cały czas
Delvex, przyznaj się, jak już jesteś tym swaperem, nie?
O.
Łatwiutko.
Co się stało?
Destru.
A czyli tak jak mówiłam, że Destru.
A ja w ogóle nie wiem, czemu ja byłem wyciszony. Ja nie dość, że nic nie widziałem, to jeszcze mijałem tyle ludzi, że...
A ten kto ciebie zabił?
Nie.